Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj, jak widzicie po tytule, będzie vlog, także zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania, zostawiajcie kocie łapki w górę, subskrypcję, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami, no i życzę miłego oglądania.
Nie rób takich oczu, słodko. Dia de los Muertos to jedyny czas w roku, kiedy przodkowie mogą nas odwiedzić. Potem stawia się, tego dla nich gotujemy, układamy na ołtarzyku pamiątki po nich, miguś, a wszystko to, żeby cała rodzina mogła się spotkać.
Small good things, they find you anyway. In the corner of the room, in the sound of someone laughing far away.
Siemano, aktualnie wyszłam sobie tak na pole. Już w ogóle tak dzisiaj było tak co najmniej 18 stopni, ale nadal teraz, mimo tego, że już jest tak, wiecie, już się robi tak późno, to mimo tego jest nadal tak fajnie, przyjemnie na polku. Coś tam wieje wiatr, ale proszę bardzo, tu jantar za mną. Wyszła ze mną na pole. No w ogóle widzicie, co ona robi? Nasze psy uwielbiają chodzić do tui po prostu. Nie wiem, co one mają z tymi tujami, ale po prostu za każdym razem, jak je wypuszczamy na pole, uwielbiają po prostu. Nie wiem. Więc tak sobie, wiecie, na chwilkę co wyszłam. O, jak ładnie, czekajcie, nagram wam.
Small good things, they find you anyway. In the quiet.
O, zobaczcie, pospadały liście. Proszę bardzo. <laughs> Więc słuchajcie, nasza trawa zrobiła się w jesiennym klimacie. O, jeszcze tam, tak na końcu. Na końcu to jest tak, wiecie, najwięcej tych liści. Ta pogoda, która dzisiaj była, czyli było co najmniej 18 stopni, było słoneczko, było po prostu cieplutko, to się zdziwiłam, bo mamy dzisiaj dosłownie 1 listopada, a po prostu było tak, wiecie, no cieplutko było po prostu, więc po prostu no, powiem szczerze, że takiej pogody na 1 listopada się nie spodziewałam. <laughs> Ale tylko się cieszyć po prostu, jak jest taka pogoda, to tylko właśnie się cieszyć. Ja właśnie jak jest taka, tak samo jak było w październiku, że był taki dzień, że było tak co najmniej 20 stopni, to też się, wiecie, tak ucieszyłam, bo jednak nie ukrywam, ja jestem bardziej taką osobą, która lubi jak jest ciepło niż zimno na polu, przez to właśnie nienawidzę jesieni, przez to właśnie jak chodzi o to, jaka jest pogoda, nie lubię zimy, przez to właśnie, że jest zimno i tak dalej, a na przykład już lato, wiosnę po prostu uwielbiam.
Na cmentarz to chodzimy właśnie tak zawsze w ten Dzień Wszystkich Świętych, chodzimy tak bardziej tak późno, wieczorkiem, jak już wiecie, już właśnie jest tak ciemno. To ma też swój taki urok naprawdę, bo już z daleka widać, jak tyle zniczy zapalonych. No bardzo ładnie jest wtedy. Więc my tak właśnie chodzimy bardziej tak wieczorkiem, jak już jest tak ciemno. Więc no, więc dzisiaj tak samo jak co roku idziemy po prostu tak wieczorkiem, jak już będzie tak właśnie ciemno i po prostu sobie wtedy pójdziemy na cmentarz. Siemano kochani. Aktualnie już się tak, wiecie, pomalutku szykujemy, bo właśnie się wybieramy na cmentarz. No, ale tak wiecie, spokojnie. Ja w ogóle nie przebieram tych spodni dresowych, bo właśnie żeby mi było ciepło, więc sobie je zostawiam, ale właśnie na wierzch sobie założę sweter, no i nie wiem, może jakąś moją taką lekką kurtkę, bo coś nie wiem, jak teraz jest na polu. Dobra, jeszcze tylko wiecie, rozgaszam światła, no i idziemy. Tutaj pieseczki od razu mnie <laughs> zauważyły. No co tam? No ja ta stuka ogonem. Dobra, kochani, zmiana planów. Jednak nie ubieram tego outfitu, tylko muszę sobie ubrać na bardziej czyli fioletowy dresik, żeby było mi ciepło, bo niestety wieje wiatr. Więc wiecie, podczas, nie wiem, jak będzie wiało mi wiatr, to wiecie, założę sobie właśnie kaptur. No bo to jest ważne, że dosłownie nie ma kaptura, a w tej bluzie właśnie mam. Proszę bardzo, kaptur, więc jak będzie bardzo wiało, to sobie po prostu założę kaptur. Więc muszę po prostu wszystko przebrać. No wiecie, żeby właśnie było mi ciepło i tak dalej. Więc przebieram się.
Small good things, they find you anyway. In the corner of the room, in the sound of someone laughing far away.
Zobaczcie. Lilka wstała. Urocze. I zobaczcie, uwaga, zaraz ja teraz znowu się popatrzcie tak na mnie. Uwaga. Ona nie wie, co się dzieje.
A sunbeam lands across the sink, and suddenly the house feels kind. Someone whistles on the street, a bird answers from the wire. I pour another cup, watch the steam twist and disappear.
Small good things, they find you anyway.